Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest specjal na 100 subskrypcji. Jak widzicie, mamy już nawet 110. Nie wiem, jak to się stało. Nie nagrywałem przez ponad tydzień, przepraszam, ale <laughs> jakoś tych subskrybentów dalej zbieram. Ale będzie to po prostu kompilacja śmiesznych momentów z moich filmów, więc mam nadzieję, że się uśmiejecie. <laughs> No i zapraszam do oglądania. Okej, monetka jest tutaj. Ty. Nie! Zatrzymaj się! Nie, no co ja zrobię? Teraz wyskoczę. Zatrzymaj się. Nie, już byłem tak blisko. No. Ty, co żeś ty zrobił z tym jabłkiem, Oswald? Oswald. Oswald. <laughs> Wiesz co, Oswald? Dzięki ci, to była wspaniała przygoda, chłopie. Wiesz co? Oswald. Dobra, trudno. <laughs> Dawaj, Oswald, tutaj. No. Oswald. Oswald, dawaj. No dawaj, Oswald. Wysadź te fajerwerki. O nie, plamiak się obudził, dobra, nie szkodzi. O kurde, plamiaki! Ty. <laughs> Co się z nimi stało? <laughs> Nie wybuchły. Nie wybuchły te plamiaki, no dobra. Ale dlaczego? <laughs> Jezu. Jeju, co tu się stało? <laughs> No, może lepiej dla nas nawet, ale... <laughs> O kurde. <laughs> A, możemy. One wybuchną, czy? Okej.
Very constructive, but I guess it worked.
Dobra, wybuchły teraz. Ale... Wybuchniesz ty? Plamiak, plamiak! O nie! <laughs> Znowu to samo. Ja nie, muszę sobie zdjęcie tego zrobić, czekajcie. <laughs> Mam zdjęcie w galerii. Na pewno z Puckiem pogadać, że uratowaliśmy wszystkie gremliny.
Mes amis, you rescued all the lost gremlins, and one of them was me. <laughs> Oh, <laughs> ah, oh, that's good. Ah, ha, I have something for you as well. Mes amis, your discount is now at 30%. Très bon.
Ten jego śmiech.
Ciekawe, czy mogę tak... <laughs> I lecisz! A. Kurde, nie! Jaka to owca jest głupia. Że ona dosłownie sama z własnej woli z krawędzi spadła. <laughs> Trochę się pomęczymy niestety. Kurde! Dobra, dobra. Ja nie mogę.
Oswald! Rusz się. Dobra. Mogę go dosięgnąć? Dobra. Oswald! O, dobra, jesteś, jesteś, jesteś. Podejdź bliżej.
Yeah, I know how to do this.
No to jak wiesz, jak to zrobić, to weź, to rób. Jeju.
This.
Dobra, teraz. Oswald, chodź. Poskaczmy sobie. Dobra.
Both of you must work together to solve this problem.
Oczywiście, że tak. Panie Gaz. Muszę szukać ukrytych Mikich jeszcze tutaj. Dobra, jeszcze trochę.
Both of you must work together to solve this problem.
Tak wiem, Gaz. Pracujemy. Wspólnie. Współpracujemy.
Both of you must work together to solve this problem.
Inaczej mówiąc. O. Dobra, spadły.
Both of you must work together to solve this problem.
<laughs> Okej. Wiemy.
Both of you must work together to solve this problem.
Tak! Ej, słyszałem.
Both of you must work together to solve this problem.
<laughs> Both of you must work together to solve this problem.
No i zobaczcie, to już się nam liczy. <laughs> Nie musimy nic dosłownie robić. Mario takie. Nie. Ja jestem szefem. Ja rozwaliłem system. <laughs> Zobaczcie.
Aye, maybe if I get him some pictures of what else be out there, he'll go adventuring with me again. I know. Get me a photo of the Thinner Falls and the indelible inkwell in Rainbow Falls.
Co się z nim stało?
<laughs> That'll put some perk in his memory.
<laughs> Widzieliście, co się stało z jego twarzą?
Head to the train engine when you're ready to leave.
Kiedyś takiego glitcha odkryłem, że można na tej baterii tak sobie <laughs> kucać dziwnie.
Oh, good going, fellas. Now I can turn on the power to the exit and the security system.
O.
Whoa, now. Oh, that's 2 tons of ugly right there. I need to lock down the transport tubes.
So he doesn't get into the other dioramas.
Looks like a tougher version of the blockwork we encountered earlier. Let's deal with it quickly.
No to jest po prostu...
Oh, now that's better.
<laughs> To jest złoto.
Yes, sir. So, let me get this for you here.
Dosłownie walka się rozpoczęła, a już go wagonik przejechał.
There you go.
Czyli mamy główną funkcję dwójki, czyli Oswalda, który jest bezużyteczny. <laughs> Znaczy, może się przydać w niektórych momentach, ale no sami wiecie, jest trochę głupim AI.
Okej, Oswald. Oswald, tutaj są drzwi, wiesz? Inaczej ściana. Przez ścianę nie można przechodzić. Oswald, ja wiem, że ty jesteś podekscytowany, ale no... O, no widzisz. Co? Serio? Co tam robi tanker? <laughs> Okej, co to było? Co to był za... Co to był? Oswald! Co to są za dźwięki? Okej, udało się. Oj, oj, oj. Jakiś stary drewniak. O, oj, poszedł. Poszedł drewniaczek. Właśnie, spróbuję się dostać na górę z muszelką. Ej, no co jest? Most się opuścił. No nie. No. No i się zmęczył. <laughs> Trzy razy oberwał i padł. Ale muzyczka fajna. Mario, może zatańczyć? Nie. <laughs> To jedyne, co Mario potrafi. Jeśli chodzi o taniec. Nie, znowu ptaszek, kurde. Czemu? Już tak blisko. <laughs> Ale czekajcie, tutaj możemy go dogonić. Musimy się tylko wspiąć na jedno z tych drzew. Gdzie ono było, kurde? Tutaj. Dobra, leci, leci, leci. Szybko, szybko, szybko. Oj, nie, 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 nie. Tylko nie to. Już byłem tak blisko, no kurde. Dobrze, jesteśmy prawie na górze. Nie, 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 nie. O, dobra. Teraz tam. Nie, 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 nie i na sam dół. Okej. Dawaj. O, dobra, wślizgnąłem się jakoś. Teraz tam. Teraz tam ponownie. Nie, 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 nie. Okej, przynajmniej nie spadłem. Przynajmniej nie spadłem, okej.
Czekajcie, no. O, kamerka się jakoś tam dziwnie blokuje. Nie. Okej, może być tutaj. Może być. I teraz... Nie, Mario! Nie. No, <laughs> naprawdę. Oczywiście ja mogę użyć glitcha. Jak? Mario! Jak mogłeś? O, ty. <laughs> Okej, teraz, teraz, teraz szybko. <laughs> No i już po tobie, czekaj, czekaj, czekaj. O! Dobra, wiecie co? Ja chyba po prostu zrobię tak. No nie! Przez jego ciało przeszedłem. Teraz się nie uda na pewno. Dawaj, kurde, zmiażdżył mnie. <laughs> No i dobra, po wszystkim. A można tak zrobić? <laughs> Tak. Właśnie o to chyba chodziło. No i od razu 37 sekund. Mam nadzieję, że gość nie wychwycił tego, że oszukiwałem. O, dobra. Tak, wreszcie. O, <laughs> czyli... Dobra, ja już ciebie nawet nie mam zamiaru słuchać, gościu. Po prostu daj mi nagrodę i ja stąd spadam, nie mam zamiaru tego powtarzać.
O, dobra. Postawiłem TV seta. Teraz możemy trochę mu wepchnąć do gęby tego, do tej farby. O kurde. Dlatego to jest... Co jest? No gdzie? Gdzie ty atakujesz ty?
Dobra, żebyśmy tylko tego gremlina nie uratowali przypadkiem. Nie byłoby zbyt ciekawie. Oswald! Okej, chodź króliczku. Chodź króliczku. Króliczku, chodź tutaj. Dobra. Cię zrzucę spokojnie, bezpiecznie. No, miałem cię zrzucić. Dobra. Poszedł. Oswalda też. <laughs>
Dobra. Tutaj musimy sprawdzić, żeby to się obniżyło. A tam to podwyższyło. No, brawo, Oswald. Brawo. Nie no. Nie wierzę w taki. Oswald jest...
Okej, mam nadzieję, że się uśmialiście, bo <laughs> ja przy większości klipów tak, montując to. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie również komentarz, który moment wam się najbardziej podobał. No i co? Filmiki oczywiście będą się znowu pojawiać, tak jak zawsze, co 1-2 dni. No i co? Trzymajcie się. Cześć.